osiemnaście milionów ociosanych kamieni, siedemdziesiąt trzy mile długości przy średniej wysokości liczącej dwanaście stóp lub wyrażając się w jednostkach układu S I sto siedemnaście kilometrów i sześć metrów wysokości. Osiem lat budowy, a cesarz Hadrian przyjechał tam tylko raz. Podobno rzucił okiem na wał, mruknął pod nosem łamaną angielszczyzną The winter is coming i pojechał dalej. Od tego momentu fortyfikację zaczęto nazywać Wałem Hadriana. Aby ułatwić umiejscowienie postaci Hadriana i czasów, w jakich żył, uprzejmie zawiadamiam, że cesarz Hadrian adoptował niejakiego Cyjoniusza Kommodusa, który to z kolei był ojcem Lucjusza Verusa. Żoną Lucjusza była Lucilla, jej bratem Commodus, a ojcem Marek Aureliusz. Całą trójkę znamy z filmu Ridleya Scotta pod tytułem
My name is Gladiator.
Dla uproszczenia cesarz Hadrian zaopiekował się trzyletnim Markiem Aureliuszem po śmierci jego ojca, Anniusza Verusa. No, lecimy dalej z murem. Nad murem. Istnieje wiele hipotez historycznych i pseudonaukowych próbujących odpowiedzieć na pytanie, w jakim celu mur postawiono. O tych historycznych można sobie poczytać na przykład w książce Cuda Świata, wydanej w latach dziewięćdziesiątych przez oficynę Multico. Źródeł lepszych, uwzględniających wyniki najnowszych badań z pewnością jest bez liku, niemniej ta pozycja inspirowała mnie mocno w dzieciństwie do podróży zagranicznych i ją polecam. My natomiast skupimy się na pseudonaukowych hipotezach związanych z faktem postawienia muru przez cesarza Hadriana. W sensie nie przez niego osobiście, ale z mocy jego rozkazu. Jedną z takich hipotez są przeprowadzane w latach nieparzystych dziesiątego wieku zawody barbarzyńców w rzucie oszczepem ponad murem. Wiemy o tym, gdyż naukowcom udało się digitalowo zretransformować bardzo prymitywny nośnik danych znaleziony w jednym z fortów, ciągnących się wzdłuż muru Hadriana. Na odtworzonym materiale widać, jak jeden z zawodników, skupiwszy się intensywnie, oddaje rzut piką ponad murem i trafia nadlatującego smoka. Podobno ten wojak, który był w stanie tego dokonać, zdobywał szerokie uznanie, złoty medal oraz rękę Białej Królowej, pochodzącej z najmożniejszych rodów rzymskich.
Flawless victory.
Inną hipotezą, która może wspierać fakt wybudowania muru Hadriana, jest chęć wypracowywania prawidłowych nawyków i kształtowania pożądanych postaw wśród skandynawskich menadżerów poprzez rytuał tak zwanych dziesięciu palenisk lub dziesięciu pochodni. Źródła nie są w tym zakresie precyzyjne. I chyba ta, podkreślam, pseudonaukowa hipoteza była najbliższa twórcom Kreda Skrytobójców, którzy pozwolili nam pokierować Eivora w kierunku krain północnych, opuszczonych, aby samemu przejść przez tę ceremonię.
Polega ona na odczytaniu dwóch listów, na początku i na końcu muru oraz na rozpaleniu dziesięciu pochodni wzdłuż całej trasy. Każda pochodnia reprezentuje jedną z dziewięciu szlachetnych cnót Asatru. Pochodnia dziesiąta oznacza pokorną akceptację, moralne przypieczętowanie przebytej dopiero co i obranej na resztę życia drogi. Po rozpaleniu ognia należy poddać się długiej, wyczerpującej autorefleksji, aby zrozumieć istotę określonej cnoty. Przejdźmy więc tę trasę razem z Eivorem. Pierwsza pochodnia symbolizuje odwagę, najważniejszą ze wszystkich szlachetnych cech Asatru. To odwaga pozwala nam pozostawać wiernym pozostałym cnotom, nie ulegać pokusom i wpływom otoczenia. Druga pochodnia symbolizuje prawdę. Prawdę, która dla każdego z nas może być czymś innym. Pędząc w te pędy do pochodni trzeciej, powinniśmy zapamiętać, że nikt nie ma prawa do narzucania nam prawdy. Prawda absolutna nie istnieje. Żadna prawda nie może być bardziej mojsza niż twojsza. Jeśli ktoś rości sobie prawo do jej konstytuowania, jest tyranem. Trzecia pochodnia symbolizuje honor, a więc wewnętrzny głos, drogowskaz postępowania zgodnie z wartościami, zasadami i tradycją przodków. Honor jest formą naszego wewnętrznego sumienia, podpowiadającego, jak zachować się w każdej sytuacji, jaki wybór podjąć. Czwarta pochodnia symbolizuje wierność. Wierność wobec samego siebie i ludzi, złożonych wobec nich przyrzeczeń, wywiązywanie się z obietnic i umów. Wierność wobec małżonka, wobec społeczności, wobec tradycji. Piąta pochodnia symbolizuje samodyscyplinę lub, mówiąc inaczej, samokontrolę i umiar. Samodyscyplina jest busolą norm, które powinniśmy sami sobie narzucać, aby działać i funkcjonować bez krzywdzenia innych, bez szkody dla nas samych i społeczności. Szósta pochodnia symbolizuje gościnność, rozumianą jako nawyk niesienia pomocy tym, którzy jej potrzebują, na przykład wędrowcowi, który nie pogardziłby strawą przy ognisku i dachem nad głową w dżdżyste dni. Gościnność to osnowa międzyludzkich relacji w grupie, narzędzie do zacieśniania więzów i budowania długotrwałych relacji. Siódma pochodnia symbolizuje pracowitość. Jest energią popychającą nas do działania każdego dnia, ułatwiającą nam dążenie do samorozwoju w imię korzyści własnej i społeczności, w jakiej funkcjonujemy. Pracowitość to nieustanne poszukiwanie nowej drogi i osiąganie kolejnych celów. Ósma pochodnia symbolizuje samozaufanie, zaradność. To kolejna obok pracowitości szlachetna cecha, w zgodzie z którą należy żyć, aby nie obciążać systemu społecznego własną nieprzydatnością, nieróbstwem lub lenistwem. To cecha, która pozwala przetrwać bez pomocy innych, niezależnie od warunków zewnętrznych.
Dziewiąta pochodnia symbolizuje wytrwałość. O ile pierwsza z wartości, odwaga, jest motywacją dla życia zgodnie z pozostałymi cnotami, o tyle wytrwałość pomaga nam w tych cnotach przejść przez życie, nie poddawać się nigdy, czy też podnosić się z kolan, gdy los nie sprzyja. Wytrwałość pomaga nam walczyć o własne przekonania wśród ludzi, którzy na każdym kroku próbują redefiniować podstawy tego, co my sami uważamy za dobre i cnotliwe. Żyjemy w czasach, w których stała jest tylko zmiana. Zmiana czy też zmienność jest próbą nieustannego adaptowania się do środowiska, opartego na niepewności, złożoności i niejednoznaczności. Zbliżamy się powoli, jeszcze tylko musimy wspiąć się na ten murek, do dziesiątej pochodni. Dziesiątej pochodni, która symbolizuje akceptację, pokorne przyrzeczenie bycia liderem i przywódcą, kierującym się zawsze dziewięcioma cnotami Asatru. Rytuał dziesięciu pochodni, zgodnie z analizowaną pseudonaukową hipotezą przyczyny budowy wału Hadriana, powinien być obowiązkiem dla wszystkich chcących być i będących przywódcami. Myślę, że taka przebieżka po stusiedemnastokilometrowym murze nauczyłaby pokory niejednego Janusza Alfa. Teraz już i ty znasz pseudonaukowe teorie tłumaczące powody postawienia muru Hadriana. Dziękuję za uwagę. Jeśli nie chcesz przegapić w przyszłości więcej podobnych, niedorzecznych materiałów, subskrybuj kanał. Do usłyszenia.